Mam totalnie wyjebane na to, co ludzie o mnie pieprzą. Ich opinie, ich gadka, ich kompleksy. Niech się w tym duszą. Bo mnie to gówno obchodzi. Nie żyję po to, żeby komukolwiek dogadzać, ani spełniać cudzych zachcianek. Mam własną świadomość, własne zasady i własny kierunek, którego nie zmieni żadne pierdolone, co ludzie powiedzą. Moja droga jest moja. Prosta? Nie. Ale moja. I właśnie dlatego idę nią dalej. Bez proszenia, bez przepraszania, bez uginania karku. Każda przeszkoda tylko mnie podnosi na wyższy bieg. Każdy, kto próbuje mnie zatrzymać, nieświadomie dokłada mi jeszcze więcej ognia. To nie jest żadna deklaracja pod czyjeś oczekiwania. To jest moja decyzja i mój wybór. Niczyj kurwa plan, niczyja wizja. Tylko moja. I dlatego robię po swojemu. Zawsze konsekwentnie, bez oglądania się na kogokolwiek. A jeśli ktoś potrzebuje kopa, żeby w końcu ruszyć, to niech zrozumie jedno. Nikt za ciebie życia nie ogarnie. Nikt za ciebie nie zrobi kroku. Nie podniesie cię z ziemi, nie popchnie cię do przodu. Chcesz coś zmienić? Zapierdalasz.